Złoto na poziomie fizycznym jest bardzo fajnym zabezpieczeniem kapitału przed inflacją. Natomiast złoto na poziomie energetycznym jako wibracja, jako kolor jest bardzo ciekawe, bo z jednej strony utożsamia się je z archetypem króla, królowej, czyli bogactwo, obfitość, dostatek materialny, luksus, ale jeszcze na zupełnie innych poziomach, jak na przykład pracuję sobie tak, że wpuszczam sobie złoto w swoje ciało, w swój umysł, w całą energetykę. Świetne są efekty pod kątem rozmiękczania ciała, pod kątem czyszczenia różnych tematów, jak robisz sobie procesy i robisz sobie autoterapię, że na przykład są jakieś emocje twoje albo emocje cudze w twoim systemie energetycznym, które potrzebują się oczyścić. Złoto potrafi to transformować. Złoto to też jest energetyka potencjału, czyli łączy cię z twoim potencjałem, z talentami, z marzeniami, z powołaniem, jakby łączy cię z twoją duszą, z duszą tu w ciele, w materii. To jest bardzo fajne, zintegrowane, to jest tak jak symbol Merkaby na przykład odpowiada za to, że masz połączenie góry z dołem, męskie z żeńskim i to wszystko działa jako twój system. Bardzo fajne też złoto daje osadzenie, otwartość na przyjemność. Jeśli chodzi o tantrę, jeśli chodzi o seksualność, złoto to też jest taka energetyka zachwytu sobą, zachwytu drugą stroną i otwartości na to, że właśnie ta druga strona może zachwycać się mną. I to jest wtedy bardzo przyjemne, bardzo orgazmiczne. Także jak chcesz, to popróbuj sobie popracować z tym kolorem. Albo możesz przyjść też do mnie na sesję i podziałamy. Ja Ci pokażę bardzo dużo różnych patentów, jak można pracować poprzez ten kolor z emocjami, z przodkami, z finansami, dowolne tematy. Także zapraszam.